Kilka dni temu wyszedł wczesny dostęp do gry Hytale. Była to ogromna premiera. W grę zagrali najwięksi streamerzy czy youtuberzy, dzięki czemu streamy z Hytale'a oglądało jednocześnie ponad 400 tysięcy osób na samym Twitchu. Studio Hypixel odpowiedzialne za Hytale jeszcze przed premierą sprzedało wystarczająco kopii, aby móc rozwijać projekt przez kilka następnych lat. Według nieoficjalnych informacji w dniu premiery w grę miało grać prawie 3 miliony osób. Jednak wiele osób wydaje się nie rozumieć do końca, czym jest Hytale i ten ogromny hype trochę przyćmiewa wizję oraz historię tej gry, która jest niesamowicie interesująca, ponieważ Hytale w oczach wielu to tylko kolejna tania podróba Minecrafta. Tymczasem Hytale w rzeczywistości to gra z nieograniczonym potencjałem, która bez cienia ironii może stać się jedną z największych gier świata za kilka lat, chociaż obecnie dla wielu wydaje się to niemożliwe. Czym jest Hytale? Dlaczego powstał? Dlaczego Riot Games kupiło tę grę, by finalnie ją porzucić? I jak to możliwe, że gra, która została spisana na straty, sprzedała kilka milionów kopii przed premierą? Zacznijmy od początku. Hypixel to największy serwer Minecrafta na świecie. Cały czas utrzymuje on stałą liczbę kilkudziesięciu tysięcy graczy. Na serwerze znajduje się przykładowo tryb MMORPG czy dziesiątki mniejszych trybów. Hypixel mógłby być jedynym, w co gracie i właściwie zawsze mielibyście coś do zrobienia, dobrze się przy tym bawiąc. Jednak Hypixel ma jeden problem, z którym przez cały czas istnienia ich serwera muszą się zmagać. Tym problemem jest Minecraft. Widzicie, stworzenie dobrego serwera Minecraft jest naprawdę trudne. Być może zdajecie sobie sprawę, jak ogromna jest scena modów w Minecrafcie. Istnieje ich setki tysięcy. Niektóre jedynie dodają małe usprawnienia rozgrywki, inne potrafią zmienić twoją grę w coś zupełnie innego. Mimo to praktycznie żaden większy serwer Minecrafta z nich nie korzysta. Istnieje na przykład taki serwer jak Wynncraft, serwer MMORPG z klasami, magią, bossami, taki World of Warcraft w Minecrafcie. On też nie korzysta z ani jednego moda, mimo że polepszyłoby to w znaczącym stopniu rozgrywkę i pozwoliło na dużo więcej. Głównym problemem jest fakt, że aby zagrać na serwerze z modami, zarówno gracze, jak i serwer muszą mieć zainstalowane te same mody. W wielu grach wystarczy wejść na serwer, a mody pobiorą i zainstalują się same, ale nie w Minecrafcie. Oznacza to, że gracz musi samodzielnie zainstalować specjalną zewnętrzną wersję Minecrafta do odpalania modów, potem pobrać te mody, wrzucić je w odpowiedni folder i dopiero wejść na serwer, co jest uciążliwe, zwłaszcza jeżeli grasz na wielu serwerach naraz. I tak są narzędzia, by to ułatwić, ale nie jest to coś, czego większość graczy chce. Przeciętny gracz chce włączyć Minecrafta i wejść na serwer. Nawet jednak jeżeli udałoby ci się przekonać ludzi do grania na twoim zmodowanym serwerze, to pojawia się jeszcze jeden krytyczny problem. Jest to wydajność samych serwerów Minecrafta. Otóż serwery Minecraft są po prostu źle zrobione. Ich wydajność jest z góry ograniczona do pewnego pułapu, a mody by to tylko pogorszyły. Ktoś mógłby pomyśleć, że wystarczy dodać więcej RAMu czy więcej procesorów, ale niestety to tak nie wygląda. Serwery Minecraft działają tylko na jednym rdzeniu procesora, podczas gdy nowoczesne procesory potrafią mieć ich przykładowo 20. Większe serwery muszą to więc obchodzić, tworząc ogromne sieci setek, czasem tysięcy mniejszych serwerów, między którymi gracz cały czas przeskakuje, co jest po pierwsze nieoptymalne, a po drugie dużo droższe.
Tak więc te limitacje sprawiły, że Hypixel zwyczajnie nie mógł w pełni rozwinąć skrzydeł. Dobrym przykładem tych limitacji był ich tryb, który miał imitować PvP z WoWa. Limitacje sprawiały, że nie mogli oni dodać nowych przedmiotów, więc walczyłeś trzymając na przykład zbroję konia ze zmienioną teksturą. Nie mogli też dodać nowego elementu interfejsu, więc musieli upchać wszystko w tej obrzydliwej tablicy wyników z prawej strony. Nie mogli dodać nowych efektów wizualnych czy animacji, więc wyglądało to zwyczajnie miernie z perspektywy czasu. Chociaż wtedy były to wyżyny Minecrafta bez modów. Gdyby tego było mało, Mojang regularnie zmieniał swoje zasady dotyczące tego, na co pozwala serwerom. Między innymi w 2014 roku zabronili oni mikrotransakcji wpływających na rozgrywkę, co sprawiło, że Hypixel stracił 85% zarobków. To przelało czarę goryczy i twórcy Hypixela wpadli na pomysł. Co gdyby stworzyć własną grę, która jest jak Minecraft, ale napisaną lepiej, bez głupich limitacji, w której tworzenie oraz instalowanie modów jest banalne, w której serwery działają poprawnie, gdzie gra nie jest tylko grą, ale raczej bazą dla innych trybów, narzędziem do tworzenia czego tylko zechcesz, bez żadnych ograniczeń. Tak właśnie powstał Hytale. Prace nad Hytalem rozpoczęły się w 2015 roku i były utrzymywane w sekrecie. Po raz pierwszy o projekcie ludzie usłyszeli dopiero w 2018 przy okazji pierwszego publicznego trailera. Ten był bardzo dobry i obrazował potencjał Hytale'a. Widzimy tam zarówno tryb gry przypominający Minecrafta, gdzie ludzie budują domki, kopią drewno czy kamień, biją moby. Widzimy też bardzo ciekawy świat, ale też przede wszystkim widzimy ogrom możliwości. Tutaj ogromne walki PvP, tutaj strzelanka z widoku izometrycznego, edytor postaci, tryb kreatywny, tryb do tworzenia filmów. Było to coś niespotykanego. Co więcej, gra była aktywnie wspierana przez Riot Games, studio odpowiedzialne za LoLa czy Valoranta, co jedynie napędziło hype. Nic dziwnego, że trailer zyskał dziesiątki milionów wyświetleń. Dużym czynnikiem było też to, że nie był to najlepszy czas dla Minecrafta. Dalej był popularny, ale nie były to definitywnie jego najlepsze lata, stąd wiele osób nie mogło się doczekać jego potencjalnego lepszego następcy. Gra więc od razu miała sporą rzeszę fanów, która czekała na premierę i śledziła jej postępy, które na początku całkiem często były relacjonowane na ich stronie. W 2019 dostawaliśmy średnio 2 posty na miesiąc. Komunikacja ze społecznością była na bardzo wysokim poziomie. Cały czas pojawiały się nowe zrzuty ekranu, filmy, koncept arty czy relacjonowanie postępów. Sprawiało to, że społeczność żyła, a Hytale cały czas przypominał o sobie. W 2020 pojawia się informacja, że Riot w pełni wykupił Hypixel Studio oraz Hytale'a. Sam Simon, założyciel Hypixela, wspomni potem, że musiał to zrobić przez jego ówczesną sytuację finansową. Zwyczajnie jego serwer nie zarabiał wystarczająco, aby ten mógł dalej finansować Hytale i dociągnąć go do końca w takiej formie, jak obiecał to ludziom. Riot Games przejmujący projekt nie wydawał się aż tak złym znakiem. Studio to jest mimo wszystko znane z wysokiej jakości swoich gier. Jednak od tego momentu zaczęło dziać się coś niedobrego. Przede wszystkim społeczność zaczęła dostawać coraz mniej postów i aktualizacji co do rozwoju gry. W 2019 dostaliśmy 2 posty miesięcznie, w 2021 2 posty ogółem, w 2022 1. Co więcej, ten post ogłaszał, że cały silnik Hytale zostanie przepisany na nowo, co oznaczało jeszcze dalsze opóźnienie premiery gry, na którą w tym momencie ludzie czekali już prawie 4 lata. Przepisanie silnika miało polepszyć funkcjonowanie gry i pozwolić przede wszystkim wypuścić grę od razu na PC-tach i konsolach. Tak więc przez cały 23 i 24 nie dostaliśmy zbytnio nic nowego ani ciekawego w postach, bo gra była zwyczajnie przez większość czasu przepisywana. Społeczność nie miała absolutnie nic do roboty. 2025 wydawał się ciekawym rokiem, bo zaczął się od ogłoszenia, że Hytale wchodzi w fazę wewnętrznych testów. Brzmiało to obiecująco, jakbyśmy powoli zbliżali się do przynajmniej wersji beta, jednak kolejnym postem było ogłoszenie zakończenia projektu. Jak mogliśmy przeczytać w poście, twórcy Hytale'a nie byli w stanie dowieść tego, co obiecali w sensownym terminie. Muszą więc zakończyć ten projekt. Był to ogromny szok, bo gra była wówczas rozwijana już ponad 10 lat. Dlaczego nie mogą wydać po prostu tego, co mają obecnie? I jak w ogóle ktoś do tego wszystkiego doprowadził? Cóż, nie było mnie tam, ale z tego, co możemy przeczytać w internecie, głównym problemem był fakt, że od zakupu gry przez Riot studiem zarządzali niewłaściwi ludzie. Nie mieli oni jasnej wizji, czego chcą od gry, byli zbyt ambitni i przede wszystkim decyzja o przepisaniu silnika na nowy była idiotyczna. Po 3 latach skończyli z wpółskończoną grą na starym silniku i absolutnie niegrywalną wersją nowego silnika. Potrzebowaliby kilku kolejnych lat i wielu milionów od Riot Games, który widocznie nie był już chętny wspierać projekt, który zmierza donikąd. Ludzie nie przyjęli zbyt dobrze wieści, że gra, na którą czekają od 7 lat, po prostu nie wyjdzie. Hashtag #SaveHytale trendował na Twitterze i widać, że miliony osób realnie czekało na tę grę i chciało w nią zagrać. Ludzie prosili Riot, aby przemyśleli decyzję, ale nie oszukujmy się, było to mało prawdopodobne. Ostatnią deską ratunku, jedynym człowiekiem, który mógł potencjalnie uratować Hytale, był Simon. Ludzie proponowali mu nawet stworzenie zbiórki na wykupienie gry, ale Simon na początku nie był zbyt przekonany. Nie chodziło mu o pieniądze, bo ten mógł sobie na to pozwolić. Jego serwer miał się dużo lepiej niż kiedy sprzedawał Hytale'a i zarabiał on dużo więcej niż kiedykolwiek. Hytale jednak to ogromny projekt, to ogromny stres i wysiłek, który musiałby włożyć w tę grę, aby doprowadzić ją do stanu, który obiecał. Nie tak dawno został ojcem i musiałby na jakiś czas zaniedbać swoje życie prywatne, aby dopiąć być może projekt życia. Simon był bardzo zaangażowany w rozmowy z community od momentu anulowania Hytale przez Riot Games. Bardzo aktywnie uczestniczył w dyskusjach na Twitterze, chętnie rozmawiał z ludźmi i odpowiadał na setki pytań. Przeskrolowanie jego odpowiedzi na Twitterze do czerwca 2025 roku zajęło mi dobre kilka minut. Na pewno nie była to prosta decyzja, ale z czasem widząc, z jaką pasją ludzie podchodzą do Hytale, Simon 29 czerwca dodał post: Nie ma ryzyka, nie ma historii, który oznaczał, że Simon zamierza spróbować uratować Hytale. Miesiąc później ogłosił, że złożył dla Riotu finalną ofertę, według jego słów wynoszącą dziesięciokrotność wartości rynkowej gry. Napisał też, że od tego momentu aż do potencjalnej finalizacji zakupu update'y co do postępów będą ograniczone. Pozostało więc czekać. I tak po 3 miesiącach czekania, plotek, domysłów, 17 listopada Simon ogłasza, że Hytale został uratowany.
Post zyskał 14 milionów wyświetleń, co pokazuje, jak ogromny hype to wywołało. Simon przedstawił swoją wizję Hytale i co dalej. Po pierwsze, w pełni zrezygnował z nowego silnika i skupił się na tym z 2021 roku, więc ostatnie 4 lata rozwoju idą w pełni do kosza. Jego plan to jak najszybciej doprowadzić Hytale do stanu, w którym gra będzie chociażby w minimalnym stopniu grywalna i jak najszybciej ją wypuścić, aby ludzie mogli zacząć w nią grać oraz tworzyć do niej mody i społeczność. Była to bardzo odważna decyzja, bo wiele rzeczy może pójść nie tak przy tak śmiałej taktyce. Między innymi z tego powodu gra nie wyszła na Steamie, bo zalew negatywnych opinii mógłby mocno zepsuć PR Hytale'a. Kolejna bardzo interesująca rzecz. Simon razem ze swoim wspólnikiem zdeklarowali się wspierać rozwój Hytale finansowo przez minimum następne 10 lat. Okej, ale ile zajmie im doprowadzenie gry do stanu, w którym będzie ona działać? Pół roku? Rok? Otóż niecałe 3 miesiące. Simon ogłosił wykupienie gry 17 listopada, a 13 grudnia w 7. rocznicę trailera ogłosił, że już w styczniu gra wyjdzie we wczesnym dostępie. Było to niezwykłe, a ilość pracy włożona w doprowadzenie Hytale do grywalnego stanu była zapewne ogromna. Simon sam pisał, że przez pracę musiał trochę zaniedbać swoje rodzinne obowiązki, co pokazuje, jak wielką pasją darzy ten projekt. Był też bardzo uczciwy. Wprost mówił, że gra jest wybrakowana oraz że jeżeli masz wątpliwości, czy kupić tę grę w takim stanie, to po prostu jej nie kupuj. Tak więc w 3 miesiące Hytale został doprowadzony do stanu grywalnego. Sama premiera gry okazała się ogromnym sukcesem. Studio Hypixel spodziewało się ponad miliona graczy na premierę. Nieoficjalne informacje obecnie wspominają o 3 milionach, ale nie jest to potwierdzone, chociaż jak najbardziej możliwe. W zaledwie 72 godziny pobrano aż 2 miliony modów, których nawiasem mówiąc powstało już jakieś kilka tysięcy. Ponad 400 tysięcy osób naraz oglądało Hytale na Twitchu, a w grę zagrała też ogromna masa streamerów czy youtuberów. Jest to ogromny sukces, jednak wiele osób, które weszło do tej gry nie znając całej historii, mogło się lekko zawieść. Gra jest obecnie mocno niepełna, co trzeba uczciwie przyznać. Oficjalne minigry nie działają, serwery z oczywistych względów są obecnie mocno prymitywne, PvP jest niezbalansowane, nawet pełnego trybu single player jeszcze nie ma. Jest tylko tryb eksploracji, czyli pełny sandbox bez fabuły. Czasami wchodząc do jakiegoś miejsca dostajemy w twarz znakiem, że praca nad nim jest w toku. Zdarzają się częste błędy, a samego kontentu też nie ma za dużo. Jednak nie zrozumcie mnie źle, to nie tak, że granie w Hytale to złe doświadczenie, to definitywnie dobra gra, przy której całkiem dobrze się bawiłem, a biorąc pod uwagę, że udało im się to skręcić w zaledwie 3 miesiące, jest niesamowite. Ale ciężko jest grając w Hytale nie myśleć o tym, jak ta gra mogłaby obecnie wyglądać, gdyby ostatnie 4 lata zamiast przepisywać ją na nowo, Riot ją doszlifował. Jedno jest pewne, Hytale ma ogromny potencjał. I to właśnie to kupiłem. Kupiłem potencjał i wizję. Kupiłem to, czym ta gra ma być, a nie czym jest obecnie. Zainwestowałem w grę Simona, bo wierzę, że uda mu się stworzyć z Hytale coś ogromnego.
Jak tak teraz siebie słucham, to brzmi trochę, jakbym dał się naciągnąć na jakiś kurs samorozwojowy, ale nie jestem jedyny. Community pozytywnie odebrało premierę i z dnia na dzień pojawiają się coraz lepsze mody i serwery. Gra już dostała kilka mniejszych update'ów i wydaje się, że wszystko idzie zaskakująco dobrze. I czy Hytale okaże się sukcesem, nie zadecyduje najbliższy tydzień, miesiąc, a może nawet nie rok, ponieważ przed Hytalem jeszcze masa pracy. To dopiero początek tej historii, która może okazać się jedną z najlepszych w całej historii gier.